Wzięli mnie, kurde, po, po tej posadzce betonowej twarzą przeczołgali, że miałem całe pozdzierane tu twarz, skórę. No paskudnie, no bandziory normalne policjanty. Ale nie było powodu, bo ja siedziałem i jadłem jajko do jasnej cholery.
No właśnie.
No i teraz a propos jajek.
<laughs>
Powiem dalej, jak było. Pojechali, zabrali mnie do radiowozu w kajdanki i wiozą mnie. Ja mówię, proszę pana, panów policjantów, ja zgłoszę to komendzie wojewódzkiej, bo bezpodstawne napadliście na mnie, ja nie miałem dowodu i to był powód? Nie. A w tym momencie, jak ja powiedziałem, że zgłoszę to komendantowi wojewódzkiemu, to zatrzymał ten radiowóz jeden i mnie za jajka złapał. No to mało było mu tego, to jeszcze mnie za jajka złapał i zaczął mi mówić, że do lasu mnie wywiozą. I to nie było w stanie wojennym, to było w dwa tysiące którymś tam czwartym czy piątym roku. Nie pamiętam.
No, już, już trenowali.
No, no, no i proszę pana, no i dalej to samo. To kiedyś była milicja, a teraz jest policja. No i w końcu skończyło się na tym, że mnie zatrzymali na siedemdziesiąt osiem godzin, nie, nie na dwadzieścia cztery. Dopiero prokurator mnie wypuścił, kiedy mu opowiedziałem, jak było naprawdę. No i potem miałem dozór policyjny. No co to jest dozór policyjny? Musicie wiedzieć, że jak jest ktoś podejrzany, to chodzi do policji i listę obecności dwa razy w tygodniu podpisuje na przykład. Każdy może przecież być podejrzany, nie? No i chodzisz pan na komisariat, tam dowód podajesz i podpisujesz listę obecności, że byłeś. Czy nie wolno ci się tam gdzieś wyjeżdżać? No ale na dwa dni można zawsze wyjechać, nie? Także taki bandyta, jak coś kogoś napadł, pobił, zrabował, no to ma dozór policyjny. Nawet jak ma wyrok już, to też ma dozór policyjny, bo dopóki nie, nie odbędzie wyroku, to ma dozór, no ale dalej rabuje, kradnie komórki czy tam aparat.
No, a ta, ale te opowieści to co? To...
Ale to ja mówię, jak, jak działa polski wymiar sprawiedliwości. No co, no opowieści, no takie, takie rzeczy są.
A, no widzisz.
No i teraz wracając do, do tego tematu, jak ta sprawa się skończyła, nie?
Aha.
No więc dostałem adwokata z urzędu.
O.
No, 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 no należał mi się, no bo w końcu miałem sześćset pięćdziesiąt złotych wtedy renty już, nie? Dużo miałem, no. No więc dali mi adwokata z urzędu i co się okazało, adwokat, jak poszedłem do niego, taki znany adwokat był mecenas, już nie pamiętam nazwiska, w Bydgoszczy, bardzo znany, wzięty. No tam poszedłem, to kolejka do niego czekała, oczywiście z dużymi pieniędzmi, bo tam bogatych bronił, nie?
Mhm.
Jak to adwokat, no. Ale jak ja chciałem do niego wejść, to on powiedział, że nie ma czasu, bo trzy dni przed rozprawą, on w ogóle nie ma czasu dla mnie, bo co tam. No i w końcu na rozprawie wstałem, jak, jak on nie miał czasu i powiedziałem, że proszę mi zmienić adwokata, bo ten gościu nie ma czasu dla mnie. To proszę pana, adiutancie, adwokat wstał i zaczął się bronić, że on będzie teraz już mnie bronił, że na pewno, że on chce mnie, że on będzie moim klientem, jestem dla niego tym samym klientem jak inni, a nie z urzędu, nie. No ja mówię, no co, z urzędu nie broni, tylko broni za kasę dużą to broni, tak. No i w końcu, w końcuśmy wygrali tą sprawę. Zbadało mnie dwóch biegłych lekarzy, nie? I, i wyszło, że miałem jakąś pomroczność jasną, tak jak ten syn Wałęsy, nie? I, i umorzyli postępowanie.
No i nie byłem skazany, no. No ale tak niestety sądy działają i dzisiaj y, policjanci też tak działają, jak opowiadałem. No dobra, a, a ty jakie miałeś przypadki na tych salach sądowych? Możesz powiedzieć, bo to już jest dawno było. Y, nie musisz wymieniać, y, bo jest RODO, nazwiska, imienia, ale jakieś trudne przypadki dziwne, dziwne.
No to ja miałem, ja miałem takie coś w stanie wojennym, w stanie wojennym.
A to byłeś też ławnikiem w stanie wojennym?
Nie, nie, ale...
Ale co, a, a ja mówię o, tych, o tym, jak byłeś ławnikiem.
A, ty mówisz o... A. No to nie będziemy mówić o tym, jak byłem ławnikiem. Nie ma co.
A w stanie wojennym to co było?
A w stanie wojennym to szedłem sobie o północy przez Gdańsk.
W nocy, o północy.
E, akurat to był grudzień, nie?
No, no zimno było, no.
osiemdziesiąt jeden, nie?
No.
No i mnie złapali, nie? Złapali mnie, zaprowadzili mnie do hotelu tego Monopol tam, nie?
Grudzień to był, no. No tak, taki niski hotel był teraz zabudowany.
No i później przewieźli na mm, Rajską, tak?
A co tam na Rajski?
No tam koło tego kościoła wielkiego, tego ceglowego.
A to był komisariat?
Tam komisariat, no.
Aha.
Nie na Rajskiej. Y
Na Rajskiej? Nie pamiętam komisariatu było.
może to Rajska.
To nie Rajska. Rajska to jest tam, gdzie hotel Merkury.
To poczekaj, zaraz przy tym kościele.
Ale kościół wielki, no.
Przy tym wielkim kościele. No słuchaj, i tam mnie trzymali czterdzieści...
No ale jak, jak się nazywa? Na Piwną!
Na piwnym, o.
Na Piwną kościół Mariacki, no kościół Mariacki jest, no.
czterdzieści osiem go... Y, zawieźli mnie żołnierze, nie?
Żołnierze cię złapali.
Żołnierze, bo to był stan wojenny.
A, a, ale dlaczego cię żołnierze zatrzymali?
No bo byłem, te, bo chodziłem po stanie wojennym.
Jaki był powód o dwunastej? Aha, no czy chodziłeś w godzinie policyjnej, no bo to się godzina policyjna była wtedy.
Policyjny, no. No i wyobraź sobie, że mnie zawieźli, a ja uprosiłem tego tam, tego policjanta, żeby mnie puścił.
Trzeba było wracać do domu o szóstej, no. Policjanta?
On mnie, milicjanta.
Milicjanta, bo to był milicjant.
On mnie puścił, a mnie za chwilę znowu przywieźli.
Następnie cię przywieźli.
No i wtedy siedziałem czterdzieści osiem godzin.
<laughs> No ale on cię puścił, to powinien dać ci jakąś przepustkę, żebyś do domu wrócił. Nic nie.
Nic, tak mnie puścił. No i później mnie przywieźli z powrotem.
A no to no, chciał cię zrobić, wiedział, że cię zwiną zaraz.
Przesiedziałem czterdzieści osiem godzin, tam było pełno ludzi połapanych, nie?
No tak. No i co, co, o co chodziło?
Kobiety, nie kobiety. No i później nie.
Ale byli pobici też? Nie byli, tylko był zatrzymani.
Akurat się okazało, że zaprowadzili mnie na górę, teraz na, na tym, na tym komisariacie, nie? I od razu sędzia od razu wlepił mi tysiąc pięćset złotych.
Czyli był taki sąd doraźny.
Wojenny, no wojenny.
Sąd wojenny doraźny. Natychmiast sądzili.
No i się od razu pff, przywalili mi koniec.
tysiąc pięćset i od razu miałeś za to, że chodziłeś, po...
No, spytali się syn tego ma...
dlaczego pan łamie prawo stanu wojennego. No i, i to tak było.
No i tyle, no.
No.
No szedłem sobie.
No tak, ale to był stan wojenny, ja rozumiem, ale jak ja byłem skazany, to nie był stan wojenny, to był normalnie, już po okrągłym stole było, no. To jest cyrk normalny.
Ja, pod, ja podejrzewam, że teraz w Polsce jest cały czas stan wojenny.
Ja, ja nie wiem, jaki jest stan, ale stan sądownictwa, policji i prokuratury, proszę państwa, się nie zmienił. Panie Ziobro, co to jest, że do tej pory tylko zmieniasz pan kadro, kadry zmieniasz innego, no, na przykład w Gdańsku wymienił pre, prezesa prokuratury, wymienił prezesa sądu na, na wiceprezesa, do rzecznika prasowego.
Ale
No to, to nie jest żadna zmiana. Tu trzeba procedury pozmieniać sądowe i o to chodzi, bo dopóki tego się nie zmieni, to dalej sądy będą prześladowały własnych obywateli, a obywatel się nie obroni. Nie obroni.
my też mamy teraz w tej chwili Stany Zjednoczone w Polsce, także...
Jakie Stany Zjednoczone? My mamy, proszę pana, województwo, nie Stany Zjednoczone.
No nie, no mamy Stany Zjednoczone.
Województwo pomorskie, województwo koszalińskie, te zachodniopomorskie to nie są Stany, no.
No i, i, i prawo się zmienia, także słuchaj.
Nie, nie, prawo się nie zmienia, tylko przyjeżdżają z U S A żołnierze, to nie znaczy, że się prawo zmienia. No zaraz, to nie ma nic do rzeczy.
A, ale, a, a, ale nowa amba...
To, to nie, nie ma do rzeczy, to tylko tyle, że mamy więcej wojska, yy, bo kiedyś mieliśmy rosyjskie wojska, teraz mamy amerykańskie.
Ale mamy nowego ambasadora U S A, a Mosba...
Ale, ale, ale co mi to robi? To nie, to ta już jest stara, bo ona już jest znana ze swoich dziwnych wypowiedzi.
Mosbacher czy jak? Nie, no ona jest dobra, bo ona... Nie, ona pilnuje interesu Stanów Zjednoczonych.
Proizraelskich oczywiście. I Izraela też.
No to też, no.
Też, też. No ale nie, to, to, to zostawmy te, te, te.
A nasi ambasadorzy jaki interes pilnują?
Nasi ambasadorzy napisali, ale napisali list, proszę pana, do, do, do Trumpa, jak miał przyjechać, to napisali list, żeby kurwa nie przyjeżdżał, bo, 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 bo Polacy prawa nie przestrzegają.
Izraela i Stanów Zjednoczonych. Zobacz.
No.
Trump się stara dla Polaków, a oni jemu iczpy ten zakładają. No
I kto? Kto? Nasi ambasadorzy? Nie, nie.
nie, no tamci, no, tamci z Ameryki, no.
A to nie, to tam u nich jest inna, a to, ale proszę pana, zostawmy, Amery- zostawmy tą Amerykę, no przecież to nie nasz kraj.
A, no dobra, dobra.
Nasz kraj, nasz kraj Polska.
No ale trochę omawiamy, bo jak pojedziemy, pojedziemy naszym okrętem,
Ale nie masz pan wizy jeszcze, no czeka pan. Wizy już mają być zniesione, no.
to jak pojedziemy, to będą zniesione.
Popłyniemy, nie pojedziemy.
A, popłyniemy, dobra.
Admirał mówi ci, że się pływa, a nie jeździ po morzu.
No, no, no właśnie, bo widzisz, choroba powoduje, że mi się mylą nazwy.
No to się choroba ci już za zaćmienie umysłu robi.
<laughs> No,
<laughs> Proszę, proszę ciebie. No w każdym razie my chcieliśmy, panie Ziobro, żebyś pan zmienił nie personalnie tam kadry jakieś tam w sądzie, tylko procedury sądowe. No dlaczego do dzisiaj takie procedury z czasów komuny są?
Ale Duda zawetował dwa lata temu ustawy wszystkie sądowe.
Ważne. No ale co tutaj? Ja mówię do Ziobry, no.
A, do Ziobry, aha, no to no panie Ziobro, niech pan ich wszystkich wsadzi do, do więzienia.
No to mówimy teraz do Ziobry, no. Ale kogo?
No tych, co łamią y, procedury, prawo.
Prawo. Nie, nie, prawo. No, tych sędziów też, no, tych sędziów też.
<laughs> Też, no, właśnie tych sędziów, no.
Przede wszystkim tych sędziów trzeba zamknąć do pudła, którzy po prostu źle y, sprawują swoją jurysdykcję sądową, bo y, ja już nie będę mówił o wyborach, bo temat wyborów to jest drugi temat, bo ja byłem, p, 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 byłem komisji wyborczej przewodniczącym, po piętnastu minutach już nie byłem, bo ordynację wyborczą się łamie, a komisarz to też sędzia.
O.
I napisałem do niego pismo dwa tygodnie temu i do dzisiaj nie mam odpowiedzi, panie komisarzu wyborczy w Gdańsku, może pan powie coś, dlaczego ta pani, pana wysłanniczka łamała procedury ordynacji wyborczej. No, przecież tak się nie robi. To też powinniście odwołać taką panią pełnomocnik, panią Nowak.
Przecież kontradmirał był wybrany na przewodniczącego danej komisji.
Panią Nowak. A za piętnaście minut już byłem odwołany. Nowe wybory zarządzono. No więc takie się dzieją dzisiaj w świecie generalnym, dlatego ja mówię, no to, to jakaś farsa wyborcza, czy co?
No więc,
No pozdrawiamy wszystkich.
tak jest.
Czerwony Korsarz, kontradmirał Morskich Drużyn Strzeleckich i Żelazna Ręka.
Adiutant, adiutant Czerwonego Korsarza.
Adiutant. No, dziękujemy. Ahoj!
No, oj. <laughs>